Pokój i dobro, kochani. Dziś jest szóstego kwietnia, Wielki Czwartek, rozpoczynamy Triduum Paschalne, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, dzisiejszego dnia celebrujemy ustanowienie dwóch sakramentów, sakramentu kapłaństwa i sakramentu Eucharystii. Właściwie te dwa sakramenty są ze sobą bardzo ściśle związane, bo nie ma Eucharystii bez kapłaństwa i nie ma prawdziwego kapłaństwa bez Eucharystii. W dzisiejszym drugim czytaniu z pierwszego listu do Koryntian są słowa, które powtarzane są w czasie każdej mszy świętej. Są to słowa konsekracji. Wtedy, kiedy Pan Jezus wziął chleb, połamał i dawał uczniom, mówił: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje. Dał kielich i mówił: bierzcie i pijcie, to jest kielich krwi mojej. Przed ostatnią wieczerzą Pan Jezus umył swoim uczniom nogi. W ten sposób dał przykład pokory, dał przykład do tego, że my nawzajem powinniśmy sobie również służyć i również był to taki moment oczyszczenia, byśmy na Eucharystię nie przychodzili jako ludzie nieoczyszczeni. Kochani, są różne nazwy na określenie mszy świętej, między innymi łamanie chleba, to chyba najstarsze określenie, również uczta miłości, Eucharystia, Wieczerza Pańska, Najświętsza Ofiara. Eucharystia to z greckiego eucharisto, czyli dziękuję, ponieważ my chcemy dziękować Panu Bogu za, za to, że dał swojego Syna jednorodzonego, który za nas umarł i zmartwychwstał. Kochani, poprzez różne wydarzenia, które nazywamy cudami eucharystycznymi, Pan Bóg starał się nam pokazać, jak wielką wagę ma Eucharystia, Komunia Święta. Między innymi w Lanciano podczas Eucharystii, podczas mszy świętej, kiedy kapłan sprawował Najświętszą Ofiarę, kilkakrotnie powtórzył słowa konsekracji, dlatego że zwątpił w to, że ten kawałek chleba może być ciałem Pana Jezusa, że to wino z, z kilkoma kroplami wody, które jest w kielichu, może stać się krwią Pana Jezusa. I kiedy kilkakrotnie powtarzał, to w pewnym momencie tak się stało, że Pan Bóg dał taki znak, że rzeczywiście ten kawałek hostii, kawałek chleba stał się ciałem, natomiast wino z wodą, które znajdowało się w kielichu, stało się krwią. Przez wiele lat mówiono, że jest to cud eucharystyczny, natomiast naukowcy naszych czasów postanowili to zbadać. I rzeczywiście stwierdzili, że jest to ciało ludzkie. Z jakiej części ciała? Otóż jest to tkanka ludzkiego serca w momencie agonii. Jest to człowiek, mężczyzna, który miał około trzydziestu lat. Podczas tego cudu eucharystycznego wino, które znajdowało się w kielichu, stało się krwią. Jest to ta sama grupa krwi jak na Całunie Turyńskim, jak na innych cudach eucharystycznych w różnych częściach świata. Kochani, Pan Jezus dla nas stał się chlebem. Chciał być bliżej nas niż koszula na naszym ciele. Chciał być wewnątrz nas. Chciał nas odżywiać duchowo i fizycznie. Kochani, warto przyjąć ten Boży dar, który nas przemienia, Z ludzi grzesznych w ludzi oddanych Panu Bogu. I również dzisiaj, kochani, jest dzień modlitwy za kapłanów. Prawdopodobnie w Twoim życiu też było wielu takich odpowiedzialnych, dobrych kapłanów, którzy przekazali Ci wiarę, którzy swoimi słowami i swoim przykładem życia wzbudzili w Tobie wiarę. Byli to tacy świadkowie wiary, tacy ojcowie duchowi. Trzeba za nich modlić się, też żeby wytrwali w świętości. Za tych, którzy zbłądzili, bo niestety tacy również są, trzeba modlić się o nawrócenie, o większą gorliwość w posłudze. Myślę, kochani, że każdy kapłan zdaje sobie sprawę z tego, że nie jest godzien tej wielkiej łaski, że właściwie bez naszych zasług otrzymaliśmy taką łaskę, że możemy występować w imieniu Pana Jezusa. To znaczy, kiedy sprawuję Eucharystię i mówię, bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, to mam na uwadze, że to nie jest ciało moje, Piotra, ojca Piotra, ale jest to ciało Pana Jezusa i ja użyczam Mu swojej osoby, swojego głosu. I nawet jeżeli nie zawsze jestem skoncentrowany, to to nie dzieje się siłą mojej koncentracji, siłą mojej jakiejś energii wewnętrznej, dzieje się to siłą Ducha Świętego, że Pan Jezus, posługując się kapłanem, sprawia, że te sakramenty są skuteczne w życiu wszystkich wierzących. Matka Teresa z Kalkuty powiedziała do kapłanów, że powinni mieć taką gorliwość podczas sprawowania Eucharystii, jakby to była ich pierwsza i jakby to była również ich ostatnia Eucharystia w życiu. Mam, kochani, dzisiaj do Was taką prośbę i taką propozycję, abyście tam w komentarzach u dołu napisali imię, może nawet nazwisko tego kapłana, który w sposób szczególny miał wpływ na Twój wzrost wiary. Być może będzie to wielu kapłanów. Chcemy objąć ich modlitwą, tych, którzy odeszli już z tego świata, by Pan Bóg wynagrodził ich za ich dobre serce i dobrą posługę, by również ci, którzy są tutaj na ziemi, żeby Pan Bóg im błogosławił. Jeżeli możecie, to proszę Was, żebyście to napisali tam u dołu. Chciałbym, kochani, żebyśmy teraz pomodlili się o nowe święte powołania do kapłaństwa i również za wszystkich ważnych kapłanów w Waszym życiu. Odmówimy dziesiątek koronki do miłosierdzia Bożego, a później będzie błogosławieństwo. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.